Jak śmiesz? Kto ośmiela się zakłócać spokój króla Khanduras? Skoro już nie żyję, to co się dzieje, kiedy ginę? Staję się jeszcze bardziej nieżywy? Nieżywszy? A może żywy? Monarsze nigdy nie jest łatwo. Ten natłok obowiązków, które trzeba pogodzić. Rodzina, królestwo, dusza najwyższego zła. Wiem, moi poddani, że karmię was sucharami. Ale powiedzcie, czyż nie jestem teraz bardziej przy kości? Te stare kości obawiają się już tylko jednego. Osteoporozy. Przepraszam, czy ktoś jeszcze słyszy te głosy? Słucham? Nie? Tak? <laughs> Tak, już wkrótce wszyscy je usłyszą. Zabieraj swoje brudne łapska od moich piszczeli. Jestem królem szkieletów. Niniejszym ogłaszam więc, że wszystkie trumny są ambasadami mojego wiecznego królestwa. Bohaterowie? <laughs> Chodzi o tę bandę włóczęgów, którzy bezprawnie wtargnęli do mojego domostwa, zniszczyli moją kolekcję antycznych waz, przywrócili mnie do życia tylko po to, żeby mnie znowu zabić, a na koniec porozrzucali po całej podłodze białe przedmioty. O tak, bardzo to bohaterskie z ich strony. Was też łupie w kościach. Zanosi się na deszcz. Ciemność podąża za mną. Nawet tam, gdzie król piechotą chodzi. Skoro tak namiętnie klikasz, opowiem ci dowcip. Przychodzi baba do lekarza, a tam gilotyna. Pij mleko. Dobrze wpływa na kości. Któż nawołuje mnie, bym powrócił do świata żywych? Wieczny odpoczynek będzie musiał zaczekać. Afront został pomszczony. Tak kończą wszyscy moi wrogowie. Każdy dostaje to, na co zasłużył. Nie zapomnę ci tego. Wiedziałem, że zdrada to wszystko, na co cię stać. Czas zapłacić krwią za nielojalność wobec króla. Twój los został przypieczętowany. Nie pozostanę w grobie! Będę rządzić na wieki. Nie jest umarłym ten, który spoczywa wiekami. Nikt nie dorówna królewskiej gracji. Ciało to niepotrzebny balast. Wyruszam. Audiencja skończona. Pozwalam ci skłonić się przede mną. Uznaję was za godnych przebywania w mojej obecności. Przyjmij moje przeprosiny.
To być może była moja wina. Składam ci podziękowania. Jestem ci wdzięczny. Doskonała robota. Imponujący pokaz. Tak, wybór godny monarchy. Takie jest królewskie prawo. Królowi należy się najlepsze. Doskonały wybór. Mądry wybór. Uciekaj lub giń. Złóż mi hołd. Połóż tutaj swój łeb, żebym mógł go ściąć. Musimy zebrać siły, aby pokonać naszych wrogów. Król szkieletów wzywa cię po imieniu. Czekam. Mam nadzieję, że odbiorca jest godny zaufania dla jego dobra. Wszyscy będą cierpieć. Decyzja zrodzona z mądrości. Nie będziesz tego żałować. Nareszcie okazja do zemsty. Nie lekceważ potęgi mej furii. Toż to czyściec. Muszę się stąd wyswobodzić. Nasi wrogowie się nie ociągają. Powinniśmy brać z nich przykład. Pośpiesz się, albo skrócę cię o głowę. To miejsce będzie twoim grobem. Nie ma ucieczki. Śmiesz wnosić ciepło życia do mego grobowca. Zwycięstwo warte jest każdej ofiary. Pozdrowienia z zagrobu. Ruszajmy na podbój tego świata. Jestem skłonny wysłuchać twej rady. Niech rozpocznie się rzeź! Twoja lojalność nie zostanie ci zapomniana. Maszerują potępieńcy. Na kolana przed waszym królem! Tak. Tak się stanie. Za pozwoleniem. Natychmiast. Czas ruszyć do ataku. Wróg jest osłabiony. Zabić ich. Do ataku! Zachowajcie ostrożność. Doskonała robota. Jestem pod wrażeniem. Jesteś cennym sojusznikiem. Potrzebujesz leczenia. Zajmij się swoim zdrowiem. Obedrę tych najemników ze skóry. Zmierzam do ciebie. Ruszam. Powrócę.
Muszę się wycofać. Tragiczna sytuacja. Nie zapomnimy waszego poświęcenia. Do Krocet! Na kolana, wieśniaku! Pozbawię cię głowy! <laughs> Karą za zdradę jest śmierć! Oto cena zdrady! Kto ma czelność mi się sprzeciwiać? Śmierć wszystkim zdrajcom! Nie mogę się ruszyć. Radujmy się. Zwyciężyliśmy. Uciekają! Nie okazujcie litości! Twoja pomoc została doceniona. Twoja pomoc zostanie nagrodzona. Lojalność jest nagrodą samą w sobie. Zgadzam się. Rzeczy samej. A juści. Już wkrótce moi wrogowie będą cierpieć, tak jak ja cierpiałem. Niech rozpocznie się rzeź. Kogoś mi przypominasz. O, tak, mnie. Zamierzasz walczyć, czy będziesz jedynie chełpić się swoją siłą? Krzyżowiec. Zdaje się, że z rządzeniem losu walczyć będziemy ramię w ramię. Jak się układa twój sojusz z aniołami? Czyżby piekło ci nie wystarczało, demonie? Kiedy to się skończy, będziemy mieć sporo rachunków do wyrównania. Stajesz w obliczu oskarżenia o zdradę stanu Khanduras. Co masz na swoją obronę? Nie masz się co trudzić. Moje wyjątkowe zdolności zdołają przeważyć twą żałosną niekompetencję. Twoje oddanie jest mile widziane. Masz coś do powiedzenia, aniele? Jesteście gotowi, aby nieść śmierć naszym wrogom? Rozumiem, że jesteście gotowi. Oczywiście. Król Kandura zawsze jest gotowy. Tak, nasi wrogowie zakosztują naszego gniewu. Nie jestem niczyim sługą. Byłem królem, zanim oszalałem. Bardziej niż ty. Zawsze walczę po właściwej stronie. Gdybyż to samo można było powiedzieć o moich tak zwanych sojusznikach.
Mnie również to się nie podoba. Czemuż twoja niegodziwość musi podążać za mną nawet tutaj? Nie ma dla mnie spoczynku, potworze, ale mój umysł jest wolny. Co? Śmiesz dworować sobie z króla? Nie waż się przemawiać do mnie w ten sposób! Razem będziemy niepokonani. A, więc jednak mnie znasz, aniele. A jednak nie kiwnąłeś palcem, gdy diablo niszczył moje królestwo. Wszyscy okażą lojalność śmierci. Wykorzenię wszelkie spiski. O jednego zdrajcę mniej. Nikt nie będzie po tobie płakał. Pokłoń się swemu królowi. Nie ma tu miejsca dla dwóch upadłych monarchów. To zaiste mniejsze zło. Teraz jesteś martwa jak cała reszta twojego ludu, dzikusko. To za zachlapanie mi lochów posoką. Może to cię w końcu uciszy. Pozdrów ode mnie swoją siostrę. To za moich synów i za doprowadzenie mnie do szaleństwa. Uznaję was za niegodnych mej łaski. Sprawiedliwość jest jedynie złudzeniem. Paladyni nie do wytrzymania. Teraz możesz zobaczyć bezkształtną krainę na własne oczy. Uchodzi ze mnie zdrowie. Dobrze mi służysz. Mój koniec był bliski. Udało ci się wyrwać mnie ze szponów otchłani. Mam niewiele many. Nie mam dość many. Potrzebna mi mana. Nie uczynię tego. Niemożliwe. Nie. Sojusznik w potrzebie. Przybywajcie na pomoc królowi!
Przybądź mi z pomocą! Atakować tutaj! Do ataku na bazę wroga! Trzeba zająć ten obóz najemników. Zniszczyć ten fort! Zdobyć tę wieżę! Musimy zdobyć ten cel! To musi należeć do nas! Zbierzcie to, słudzy! Zbierzcie to natychmiast! Wszędzie czyha niebezpieczeństwo. Ostrożnie, w pobliżu czyha niebezpieczeństwo. Bronić tego miejsca! Bronić naszej bazy! Bronić tego fortu! Bronić tej budowli! Nie dajcie zniszczyć tej budowli! Bronić naszego sojusznika! Bronić tego! Musimy bronić strażnicy! Zburzyć tę budowlę! Zburzyć tę budowlę! Zabić tę niewierną bestię! Zabić tego stwora z woli króla! Wróg gdzieś przepadł. Motłochowi udało się zbiec. Zabić tego bohatera! Zmierzam ku tobie. Wkrótce dołączę. Uciekajcie! Teraz! Musimy się wycofać! Przenieść to! Weź to ze sobą! Trzeba to zanieść na miejsce. Czym prędzej to odnieście.